Dobra nocka. Bajki dla dzieci. Baśń o królewnie na drewnianych nóżkach. Była sobie królewna, chyba wróżkom pokrewna, bo od młodych lat była tak nadobna i miła, taka dobra i słodka, taka luba pieszczotka, taka jakaś przylepka, takie miała ci ślepka, że jak nimi spojrzała, wszystkich u nóg swych miała. A lubiła pasjami wieczorynki z tańcami i lubiła na bale chodzić z boną na salę, bo tańczyła jak fryga, co to w oczach się miga, gdy przez chłopców puszczona leci niby szalona. Aż tu razu pewnego dnia nie pomnę którego, Ody ze swymi dworzany znów puściła się w tany. Nagle w wirze Mazura, kiedy przyszła jej tura, ktoś ją trącił znienacka, a że śliska posadzka, więc się nagle zachwiała i bęc, nóżki złamała. Leży biedna na ziemi, płacze łzami rzewnemi, przez łzy patrzy na nóżki, z których same okruszki, łamie rączki u czoła i zawodzi i woła. O mój Boże, mój Boże, kto mnie biedną wspomoże? Aż tu słychać za murem, jak rozlega się chórem śpiew myśliwski dobrany, co brzmi jakby organy, pojedziemy na łowy do Zielonej Dąbrowy. To królewicz słodyczek, śpiewa jakby słowiczek. Piosnka wpada do ucha, a królewna jej słucha. Słucha, słucha i myśli, żeby do mnie tu przyszli, poradzili niebodze, która cierpi tak srodze. A wtem drzwi się otwarły, naprzód weszły dwa karły, jeden dźwigał koronę, drugi berło złocone, a za nimi do sali orszak dworzan się wali. Wszyscy piękni, dostojni, szumni, dumni i zbrojni. Ten niósł kołczan i strzały, ten znów pancerz wspaniały, ten królewski hełm z kitą, ów zwierzynę ubitą. Aż nareszcie szedł tłusty, niby beczka z kapusty, ledwie mieszcząc się drzwiami wielki kuchmistrz z rondlami. Wtem coś błysło na końcu, jakbyś przejrzał się w słońcu, jakby nagle z błękitu strzelił promień przed świtu. W takim blasku w potoku, z dumą w czole i w oku, w szatach jakby do ślubu, od trzewików do czubu. Przyodziany wspaniale, wszedł królewicz na salę. Uderzyły fanfary, organ ozwał się stary, a panowie i panie, ile w piersiach sił stanie, ile w nich się tchu kryje. Wykrzyknęli, niech żyje. Ukłonił się królewicz w stronę dworzan i dziewic, lecz zachmurzył wnet czoło, kiedy spojrzał wokoło, bo się spotkał z królewną, co leżała jak drewno. Gdy królewicz ją zoczył, zaraz do niej poskoczył. Widząc straszną jej mękę, pocałował ją w rękę i pocieszał niebogę. Ja ci zaraz pomogę.
Poszedł prędko do boru, zrobił nóżki z jaworu, z trzewiczkami na drewnie i darował królewnie. A królewna już rada, nowe nóżki zakłada. I próbuje i skacze, i już więcej nie płacze, bo jej nóżki drewniane leżą jakby ulane. Czule zbawcy dziękuję, królewicza całuje. Królewiczu mój złoty, mówi głosem pieszczoty, dałeś nóżki z jaworu, więc nie odmów honoru, królewiczu kochany, i pójść ze mną się w tany. Więc jej podał prawicę, lewą znak dał muzyce, huknął na swe dworzany. Proszę za mną iść w tany. Suną nogi i nóżki w polonezie Moniuszki, co jak srebrny szum fali, powiał raźno po sali. A królewicz na przedzie, ten rycerski tan wiedzie, co z wojennej kurzawy, w blasku zwycięstw i sławy, do królewskich podwoi wszedł przy szabli i zbroi. Co to taki jest stary jak nasz taniec z Tatary, w który nieraz spogany Polak puszczał się w tany. Raźno huczy muzyka, raźno taniec pomyka. A królewna jak wiosna, uśmiechnięta, radosna, szczudełkami przebiera, na tancerza spoziera, a spojrzenia jej biegą jak dwie strzały do niego. Wtem, o nieba! W pół drogi coś splątało mu nogi i czy oczy nie mylą, jak królewna przed chwilą, zanim wsparły go sługi, runął tancerz jak długi. Poskoczyły sługusy, duży, średni i kusy. Przywołano karzełka, co był mały jak pchełka. Sprowadzono lekarza z pobliskiego cmentarza, co tam właśnie wprowadzał kogoś, co mu zawadzał. Lecz daremne ich rady, zimne z wody okłady i troskliwie zabiegi Eskulapa kolegi, bo królewicz o rety rozbił sobie niestety całą swoją osnowę. Ręce, nogi i głowę. Za cóż, za cóż los srogi tak go skarał obogi? Za cóż kłaść się do trumny ma królewicz ten dumny i w lat swoich rozkwicie tracić berło i życie? Ha! Kto tańczy wciąż tylko, trwoniąc chwilę za chwilką? Kto dla marnej zabawy rzuca ważne w kąt sprawy? Czy on królem potężnym, czy też chłopem siermiężnym, gdy niebacznie los kusi, taki koniec mieć musi? Bo treść życia młodzieży nie na fraszkach zależy, nie na tańcach swywoli, co czas chłoną powoli i są godne pogardy, lecz na pracy, na twardej, dla swych bliźnich współbraci, która tu się czcią płaci i uprawia grunt żyzny dla pożytku ojczyzny. Ale wróćmy na gody, gdzie królewicz nasz młody jęczy biedny i stęka. Aj, aj, noga, aj, ręka.
Każdy pomóc mu rady, aż ci przyszło do zwady i doradcy po chwili omalże się nie bili. Gdy tak wszyscy coś radzą, a lekarze się wadzą, głos dobiega ich z dala, wędrownego górala, co w swej górskiej zaciszy robi łapki na myszy. Więc karzełek powiada: proszę panów, jest rada. Po co szukać lekarza? Zawołajmy druciarza, niech nam księcia ratuje i jak umie zdrutuje. Wziął się druciarz do sprawy, zakasawszy rękawy. Sięgnął po drut i glinę, robił dobrą godzinę i jak pierwszy konował, królewicza zdrutował. A królewna nieboże łez utulić nie może, że królewicz jedyny z jej tak cierpi przyczyny. Płacze dniami, nocami, wciąż zalewa się łzami, aż od płaczu niebogi wilgoć weszła w podłogi i pokryły się mury pleśnią od tej tortury. Wreszcie kwartał dobiega, jak się płacz jej rozlega, aż po roku się cała w łzy rzęsiste rozlała i zrobił się z królewny staw szeroki, rozlewny, w którym słychać jak nocą chórem żabki rechocą, a nad stawem wieczorem, pod zielonym jaworem, co na dany znak wróżek, wyrósł tutaj z jej nóżek, błądzi młodzian nieznany, w zbroję z drutu odziany i gdy padnie noc cicha, jęczy, płacze i wzdycha. Chodzą wieści z dalewic, że to właśnie królewic, roztęskniony i rzewny, szuka ślicznej królewny. Koniec. Dobra nocka. Bajki dla dzieci.